Daj łapę. Podoba się? Zobacz, jakie wytworne panie. Elegancko jest, co?
Tato?
Aniu, idź po program.
Program do panienki? Pan Jarosław Iwaszkiewicz.
To zaszczyt poznać ojca kobiety, którą kocham.
Zapewniam pana, że ja również. Dlatego idea jej małżeństwa z panem jest mi przykra. Żegnam.
Tato, chcielibyśmy, żeby nasz ślub odbył się latem.
Myślę, że mam jeszcze coś w tej kwestii do powiedzenia.
Tato...
Aniu, nie będzie dzisiaj teatru. Przepraszam, chodź do domu.